Witam Państwa serdecznie, Bojko Natalia z tej strony. Witam Państwa na kanale Finmex i zapraszam do poniedziałkowej analizy. W piątek omawialiśmy sobie głównie Bitcoina jako to aktywo, które nie dość, że można handlować tym aktywem przez weekend, to dodatkowo dosyć ciekawie wyglądały ostatnie jego notowania. Mieliśmy prawie 15% zjazd, gdzie w weekend można powiedzieć, że cena zaczęła testować poziom 60 tysięcy dolarów, zgodnie z taką naszą projekcją, zgodnie z założeniem piątkowej analizy, które wypłynęło z analizy głównie portfeli, głównie fundamentalnie tego bitcoina, jak wyglądały te ruchy na portfelach, więc jeżeli ktoś nie oglądał, zapraszam Państwa do piątkowej analizy. Tam skupialiśmy się głównie na bitcoinie. Idąc natomiast w nasze klasyczne rynki i w to, jak wyglądać będzie ten tydzień, jak będzie wyglądał poniedziałek, myślę, że warto wspomnieć o piątkowych wydarzeniach, dokładniej o wprowadzeniu lockdownu w Austrii. O tym lockdownie pisałam również Państwu na Telegramie, tylko jak wszedł, ale dzisiaj chcę tak skrótowo powiedzieć, jakie ryzyka może nieść za sobą, jeżeli chodzi o te klasyczne rynki. Pierwszym ryzykiem, na które od razu bym wskazała, jest oczywiście to, jak zareagowały rynki na tą wiadomość. Mieliśmy bardzo mocne osłabienie, bardzo mocny pik w dół, głównie na tych parach funtowych, głównie na <clears throat> euro i to wszystko szło może nawet nie w stronę dolara, tylko bardziej w stronę jena. Mieliśmy bardzo mocny pik na rentownościach, oczywiście do dołu, dzięki czemu umocniło się złoto, czyli rynki w bardzo alergiczny sposób zareagowały na lockdown, zareagowały na potencjalne zamknięcia i zaczęły pomału wyceniać, że te ryzyka, które gdzieś nastąpiły w Austrii, będą się również przekładały na Europę. Na razie w Polsce nie ma żadnych tego typu podobnych zapowiedzi. Nie słyszałam również o doniesieniach z innych części Europy, że te lockdowny się szykują. Na razie Austria jest takim wyjątkiem. Niemniej jednak ukształtowała to potencjalne ryzyko do tego, by gospodarki ponownie się zamknęły, do tego, by iść bardziej w stronę dolarowe, bardziej w stronę jenowe niż w stronę dolara, czy nawet euro, czy nawet walut tych bardziej egzotycznych z naszego podwórka, choćby jak złoty, tak? Drugą kwestią pozostaje i będzie pozostawał strach przed dużą rozbieżnością między USA a strefą euro. Co mam na myśli mówiąc rozbieżność? Mam na myśli głównie to, że Stany Zjednoczone nie planują potencjalnego zamknięcia W tym roku, myślę, że nie planują nawet w przyszłym. I to, że gdzieś pomału zaczyna się ta gospodarka zamykać w strefie euro, na razie mamy tylko jeden kraj, tak? Ten wyjątek, Austria, nie mówimy tutaj o pozostałych krajach, no to jest jakiś malutka doza niepewności, mała doza kolejnego ryzyka do tego, że jeżeli Europa faktycznie zacznie się zamykać, a Stany Zjednoczone nie, no to mamy tą taką może rozbieżność w kwestiach gospodarczych, lekkie opóźnienie, trochę inną strukturę tej koniunktury, nie taką bym powiedziała oczywistą. Dość o Austrii, przejdźmy do kolejnych kwestii ważnych. Mimo deklaracji z ubiegłego tygodnia Joe Biden nie ogłosił jeszcze swojej decyzji w sprawie nowego szefa Rezerwy Federalnej. O tym nowym szefie Rezerwy Federalnej wspominałam Państwu, wydaje mi się, że około 2 tygodnie temu mówiliśmy o pani Brainard jako potencjalnej kolejnej zastępczyni tutaj pana Powella. Jeżeli chodzi o samo poparcie, oprócz tego typowo rządowego, gdzie prawie 83% rządu opowiedziało się za utrzymaniem pana Powella na stanowisku, tak pani Brainard w ostatnim czasie zaczęła zyskiwać, można powiedzieć, na popularności, na tym, że jej kandydatura faktycznie może przejść. W kwestii regulacji jest ona zdecydowanie bardziej przyjemna, bym powiedziała, dla rynku pod tym względem, że mocno stawia na te kwestie regulacyjne. Natomiast w kwestii samej polityki jedni mówią, że z jednej strony była ona, przysłowiowo mówiąc, papugą Yellen, czyli zwykle powtarzała dokładnie to, co pani Yellen jeszcze za czasów swego prezesowania w Rezerwie Federalnej, można powiedzieć, że przedstawiała, czyli z jednej strony mamy opinię o tym, że jest ona dosyć gołębia i jest raczej za utrzymaniem polityki niskich stóp procentowych i luzowania ilościowego, natomiast z drugiej strony mamy informację, że być może od Powella jest ona jednak bardziej jastrzębia, więc na razie jej kandydaturę rozpatrujemy na dosyć, dosyć neutralnym gruncie, jeżeli chodzi o politykę monetarną. Natomiast jak to właśnie wygląda w Stanach Zjednoczonych, no ta kandydatura miała zostać ogłoszona jeszcze w ubiegłym tygodniu, trochę to się przesunęło, niemniej jednak Biały Dom chce ogłosić decyzję jeszcze przed świętem Dziękczynienia, czyli tak na dobrą sprawę w tym tygodniu. Jeżeli chodzi o rynki, ta sesja azjatycka, która, drodzy Państwo, rozpoczęła się w poniedziałek w nocy, zakończyła się na dosyć sporych plusach, także mimo że nasze parkiety europejskie na razie otwierają się dosyć wolno i można powiedzieć, obserwowaliśmy na otwarciu stagnację, taką poniedziałkową typową stagnację, jest bardzo duża szansa do tego, żeby dzisiaj również uległy aprecjacji, również uległy Umocnieniu. Z takich kwestii bitcoinowych, bardziej idąc w stronę jeszcze kryptowalut, prezydent Salwadoru ogłosił, że chce wypuścić obligacje, tą kolejną emisję obligacji w bitcoinach. Taże emisja w bitcoinach ma sfinansować budowę nowego miasta. Także jest to pewien, no może nie powiedziałabym szok dla rynków, bo Salwador słynie z wprowadzania kryptowalutowych rozwiązań i płatności w kryptowalutach. Natomiast jeżeli to dojdzie do skutku, może być to naprawdę ciekawym, popytowym, fundamentalnym pchnięciem bitcoina dalej. Także w kwestiach rynkowych podsumowania tego, co mieliśmy w piątek, trochę skubnięcia poniedziałku, zerknijmy jeszcze na kalendarz makroekonomiczny. Dzisiaj, drodzy Państwo, nic praktycznie ciekawego, można by powiedzieć, nie ma za bardzo w tym kalendarzu. Mieliśmy trochę danych z Chin, niemniej jednak to są stopy pożyczkowe, które, jakby to powiedzieć, nie mają wielkiego wpływu na rynek. Raport miesięczny Bundesbanku dzisiaj wychodzi po godzinie 13. Nie będzie tam jednak za dużo informacji o samej polityce monetarnej. Z takich najciekawszych, jeśli już mamy czegoś szukać, drodzy Państwo, rzeczy, to będzie sprzedaż hurtowa, ale tylko i w ujęciu miesięcznym z Kanady oraz optymizm konsumentów po godzinie 17. To jest wstępny odczyt za listopad ze strefy euro. Poza tym jedno przemówienie członka Europejskiego Banku Centralnego i poza tym, jak Państwo widzą, nic. No kalendarz dzisiaj nie poskrolujemy. Wiem, że dla niektórych Państwa może być to jeden z nudniejszych elementów analizy, gdyż jest to taka fundamentalna, czego się dzisiaj spodziewamy. No niemniej jednak, jak Państwo widzą dzisiaj w kalendarzu, jeżeli chodzi o istotne wydarzenia makroekonomiczne, jest dosyć płasko. Także rynki z jednej strony mogły się fokusować już na nowym szefie Rezerwy Federalnej, choć z drugiej strony jest tam tyle niepewności, że na razie nie ma nawet pod co handlować. Tak? Nie możemy określić, że dolar umocni się, kiedy pani Brainard zostanie wybrana, albo dolar się osłabi, kiedy pani Brainard zostanie wybrana. Tego jeszcze nie możemy powiedzieć. Choć z jednej strony, jeżeli faktycznie jej kandydatura gdzieś przejdzie i będą jasne sygnały do tego, że to ona będzie nowym panem Powellem, rynki mogą oczywiście zareagować w dwojaki sposób. Z jednej strony mogą w alergiczny, bo jest to zmiana, która jest jedną wielką niewiadomą, bo do końca nie wiemy, jak pani Brainard postąpi. Z drugiej jednak może ten powiew świeżości w rezerwie federalnej również się przyda. Z danych makroekonomicznych dzisiaj o 10 jest produkcja przemysłowa za październik w Polsce, a poza tym praktycznie nic. W kalendarzu tym nie widzimy tego, gdyż nie ma tutaj sfokusowania się na dane z Polski, także tylko tak Tylko tak dodam. Jeszcze co myślę, że ważne i ciekawe, to są przemówienia bankierów Rezerwy Federalnej w piątek. Mieliśmy przemówienia dwóch bankierów, z czego można powiedzieć, że Clarida za dużo nie powiedział, ale takie lekkie sugestie dwóch z nich w kwestii tego, że ten tapering powinien zostać przyspieszony, czyli te tempo skupu, no i to jest najciekawsze, tapering powinien zostać przyspieszony, ale tempo skupu aktywów powinno być jeszcze <laughs> bardziej zwolnione, bo w taki sposób to powinniśmy rozumieć, że tych aktywów będziemy nabywać jako rezerwa federalna jeszcze mniej. Także na tym grudniowym posiedzeniu może być dosyć ciekawie, bo być może jest taka szansa, coraz większa szansa do tego, że zostanie ogłoszona decyzja o tym, by to tempo spowolnienia skupów aktywów zwolnić jeszcze bardziej, czyli kupować jeszcze mniej, tak? Czyli można powiedzieć nie kupować, nie wyrzucać, tylko gdzieś tam powstrzymać się od dalszych zakupów, tak? Zwiększyć po prostu zarówno MBS, obligacje, te limity, które zostały narzucone przez Rezerwę Federalną na ostatnim listopadowym spotkaniu. Przechodząc do rentowności, jak to dzisiaj wygląda, te V-kształtne odbicie, które obserwowaliśmy na rentownościach, obserwowaliśmy także na rynkach, bardzo dobrze widoczne na parach jenowych, bo rentowności amerykańskie dosyć szczególnie wpływają właśnie na pary związane z jenem, <clears throat> choćby na funta do jena, euro do jena, Australijczyk do jena. Te pary wykonały dokładnie taki ruch jak na rentownościach, czyli ten dosyć V-kształtny, mocne zejście, później wyciągnięcie części tej rzuconej podaży i na razie, zaraz spojrzymy jeszcze na wykresy, jesteśmy mniej więcej w połowie tej podaży na rentownościach. No dzisiaj rentowności niewiele na plusie, 0,26 do przodu. Złoto w takich rentownościach, w takim klimacie, dodając jeszcze te poniedziałkowe nastroje i nastroje z sesji europejskiej, powinno się zachowywać dosyć płasko, z potencjalną niewielką korektą. Także rentowności dzisiaj niewiele nam mówią o tym, co będzie się działo na rynku, zatem przejdźmy sobie, drodzy Państwo, do wykresów. Złoto. Na 15-minutówce raczej sobie zerkniemy na wyższym interwale. Mieliśmy przejście i przetestowanie poziomu no w tym momencie oporu 1849. No złoto tutaj na razie nie drgnęło, trochę rentowności się umocniły, stąd tenże ruch spadkowy na złocie. Natomiast teraz widzimy lekki spadek na rentownościach, co pokazywałam Państwu przed chwilą, czyli te zejście tych rentowności spowodowało to, że mamy lekkie odbicie na złocie. Oczywiście realny dzisiaj jest test tego poziomu.
Także złoto na razie, można powiedzieć, budzi się do życia, nastroje dosyć mieszane na większości metali. Zobaczmy sobie te pary, o których, drodzy Państwo, mówiłam, jeżeli chodzi o piątek. Ten mocny ruch na rentownościach do dołu, który obserwowaliśmy w piątek, wywołany głównie lockdownem w Austrii, był również dosyć mocno widoczny tutaj. No ta przecena na funcie do jena bardzo podobnie będzie wyglądało euro do jena. No była dosyć mocna, bo około 180 pipsów mieliśmy te przereagowanie ponowne. No można powiedzieć, że prawie do połowy wyceny, jeżeli tutaj, no tak, jest to nawet więcej troszeczkę niż połowa ruchu. Obecnie znowu przereagowanie, bardziej w stylu ruchu na rentownościach, bo tutaj te wszystkie pary, które mają tą końcówkę jena, bądź są uzależnione mocno od jena, jak najbardziej odwzorowują ruchy na rentownościach. Także dzisiaj również może być dosyć mieszanie, mogą być retesty tychże wycen. Tutaj no dosyć mocny ruch kompresyjny. Jeżeli mielibyśmy szukać jakichś potencjalnych poziomów podażowych, to tu można powiedzieć, że ten poziom podażowy został przereagowany, został naruszony, mamy ruch w dół. Najbliższy poziom podażowy, no można powiedzieć, że wysoko, bo pewnie z jakiejś mamy tutaj z 80, nawet 90, myślę, pipsów, no nawet więcej, już 109, trochę mniej, około 100, 107, 109 pipsów mamy na ten moment do najbliższej strefy podażowej, także miejsce do aprecjacji jest, natomiast miejsce do potencjalnego kupna wyznaczałabym dopiero tutaj w tych strefach. Ta strefa już została przetestowana, więc tutaj ci potencjalni kupujący mogli już przereagować tą świecę, ta reakcja następuje również teraz. Także są takie newralgiczne punkty trochę bliżej tego kursu, które już zostały naruszone, których ja bym nie tykała, że tak powiem, nie handlowałabym przy nich. No z racji większego ryzyka, takie dwa potencjalne punkty, mimo że oddalone od siebie o 109 pipsów, myślę, że 109, tu ze 170, tu 109, tu z pewnie 80, niecałe, jak najbardziej szukałbym handlu dopiero przy takich kluczowych strefach, nie ładując się gdzieś tutaj w środku. W kwestii naszego podwórka, to jest to, co obserwujemy już od kilku dni, mimo że dni, co ja mówię, tygodni, myślę, że przynajmniej i co najmniej dwóch, to są te pary euro-PLN i USD-PLN. Z jednej strony mieliśmy podwyżki stóp procentowych, które w krótkim terminie i długoterminowo powinny nam dać te przereagowanie w stronę złotego, czyli umocnień złotego. No na ten moment mamy euro po 4,70, natomiast dolara bardzo podobny ruch mamy już po 4,17. No to umocnienie Umocnienie dolara i umocnienie euro w stosunku do złotego jest wręcz miażdżące. No ale z jednej strony mamy tą politykę popierającą taką wycenę, a nie inną złotego, gdyż zależy nam na dobrych wynikach budżetowych pod koniec roku, więc Rada Polityki Pieniężnej nie będzie jakoś szczególnie cisnęła czy przykuwała uwagi do tego, by złoty był mocniejszy. Oczywiście jest to już jakaś forma, no nie mogę tutaj stwierdzić, że przesada, ale zbliżając się do bardzo kluczowych poziomów na takich walutach, eksporterom, importerom w pewnym momencie będzie ta waluta po prostu ciążyła. Także ta reakcja ze strony RPP myślę, że prędzej czy później będzie. Mimo to no, mamy tutaj na In plus mocne zaliczenie do tego, że mieliśmy te dwie solidne podwyżki w grudniu. Raczej myślę, że zapowiada się kolejna, także te przereagowanie do dołu może nastąpić. Niemniej jednak, jak Państwo widzą, no te wybicie euro i wybicie dolara w stosunku do złotego na ten moment jest po prostu miażdżące. Idąc sobie dalej w surowce, no dzisiaj mocne przereagowanie ropy. Pierwsza ropa gdzieś po tych spadkach wybiła nam dosyć sporą świecę. Zbliżamy się do tego poziomu pierwszej takiej no dosyć dużej podaży, bo jest ta strefa podażowa ulokowana no praktycznie przez 0,90, 0, no prawie już dolar, tak? Załóżmy, że około dolara, więc strefa podażowa jest duża, jest tu miejsce do ściągnięcia tego popytu. Niemniej jednak ropa na razie na ten moment na interwale H1 nam wybija. USD CAD powinien dokładnie zrobić odwrotny ruch, natomiast jeżeli chodzi o pary te funtowe czy eurodolarowe, one na razie przereagowują te miejsca korekt, miejsca dzisiejszych korekt na sesji azjatyckiej, także na razie na ten moment, patrząc przez pryzmat rentowności tego, co robi złoto, można powiedzieć, że nastroje na razie są neutralne, bo rynki nie mają pod co handlować, choć jutro mamy odczyty ze sprzedaży detalicznej, w środę mamy inflację PCE. Także na razie dzisiaj, jeżeli nie mamy czego przereagować, to te nastroje będą szły raczej w neutralne, w stronę risk on, czyli w stronę ryzyka, tym bardziej, że indeksy mają miejsce do tego, żeby jeszcze sobie przereagować. Patrząc na US 500, no mamy te miejsce kompresji, mocne ściśnięcie. US 30 wygląda tak samo. Mieliśmy tą strefę konsolidacji, którą sobie wyznaczyliśmy. Na razie mamy testowanie, już te pierwsze naruszenie 35 752. Mamy ten pierwszy test, no ta strefa podażowa jest troszeczkę wyżej na 35 813. Natomiast jeżeli spojrzymy sobie jeszcze może na DAX-a, to on również otwiera się dosyć mieszanie. Mamy taki ruch kompresyjny w tym miejscu, mocne przereagowanie tej malutkiej strefy podaży na razie w dół. Kolejna jest trochę wyżej przy 16 229, natomiast te strefy popytowe bliżej już 16 143 czy 16 130.
Tak jak sobie mówiliśmy, te okrągłe poziomy, kiedy nie mamy tego szczytu, tak, nie mamy tego pułapu, gdzie te indeksy dążą, wybijają nam historyczne szczyty, to są te indeksy około, to są, przepraszam, te poziomy około okrągłych, czyli psychologicznych, czyli 16 300, 16 400, 16 500 na ten moment. No 300 można powiedzieć, że jeszcze nie zostało przereagowane, jeszcze nie zostało naruszone. Wszystko przed nami. Także drodzy Państwo, jeżeli chodzi o rynki w poniedziałek, tak to wygląda. Ze swojej strony zapraszam do śledzenia kanału, do subskrybowania Telegramu, do dołączania. Publikujemy tam naprawdę całą masę przydatnych informacji do tradingu i zapraszam na jutrzejsze podsumowanie. Dziękuję serdecznie i do zobaczenia.